Co się dzieje? Gorszy dzień?
Bywało lepiej. Chodźcie, maluchy, przejdziemy się.
Dobra, super. Cześć, Tom, do zobaczenia.
Dzięki za wszystko, pa! No dobrze. Zasłużyłem na odpoczynek.
Ale latać takim helikopterem to dopiero bomba.
Wielka bomba!
Nie taka bomba jak sterować kutrem w samym środku burzy. A tak. Dobra, kochani, każdy weźmie sobie jakieś coś i będziemy wyglądać jak prawdziwi strażacy.
Doskonały pomysł!
O, to ja biorę wąż!
A, czekaj, czekaj. Zaraz, ja tu jestem szefem, z tego co pamiętam, więc ja biorę wąż.
Przepraszam, ale ja też chcę wąż.
I ja. Kto powiedział, że tylko panowie mają mieć wąż?
O nie!
Puszczać, ale już!
Wąż jest mój! Hej!
Sam możesz...
Ale
Nie. Dobrze, niech ci będzie. Dilys, puszczamy.
Dobry pomysł!
A pomyśleć, że mogłem dzisiaj iść na plażę.
No nie! Gdzie moje Pontypandy? Gdzie ja jestem? O nie! O nie, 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 nie! Dobra, Tom, bez paniki, tylko spokojnie. Jesteś pilotem helikoptera, myśl! Dostać się do brzegu. Aha, świetny pomysł, czyli co? Czyli popłynę do brzegu. No ale popłynąć mogę, tylko gdzie jest brzeg?
Dobra, kochani, żadnego pozowania, żadnych wydziwionych min i żadnych rekwizytów. Stańcie koło Jupitera i zachowujcie się normalnie.
Jak sobie życzysz?
Wyglądacie świetnie. Nie ruszać się, ustawiam ostrość i 3,
Co to ma być? Oddawaj kiełbaskę! Hej, radar, oddawaj to! I już, no, oddawaj!
Ach.
A gdzie Tom?
Patrzcie, ponton zniknął.
Jak to? Po co mu ponton w taką pogodę?
Dziwne, czy to możliwe, żeby morze zabrało ponton? Już wiem, Tom musiał przysnąć i porwało go na pełne morze. Szybko, dzieciaki, musimy natychmiast dzwonić po strażaka Sama.
Tom zaginął we mgle na pełnym morzu.
Tom zaginął we mgle na pełnym morzu.
Wybaczcie, kochani, sami sobie zrobicie to zdjęcie. Penny, Ben, Tom zgubił się na morzu. Przygotujcie Neptuna i Saturna.
Tak jest, przyjęłam.
Tak jest, robi się.
Elvis, szybko, jedziesz ze mną.
Oczywiście.
Nie no, dlaczego? Przez jakąś okropną pizzę przegapię zaraz cały mecz!
O tak, proszę państwa, wygląda atak. A tak, proszę państwa, obrona.
Aha, niewiele chyba mamy do roboty. W sumie można by wracać do domu.
A tak wyglądają porządne nożyce. O! O, coś naciągnąłem.
Chyba jakby lekko trąci spalenizną. Może nawet nie tak lekko. O, o, ała! Ojej!
Gol!
Co?
O! O!
W parku przy boisku płonie duża połać trawy.
W parku przy boisku płonie duża połać trawy.
Penny, bierzemy węże i gasimy pożar. Elvis, Eli, natychmiast zabierzcie ludzi z pizzerii.
Butla pełna, tlen 100%.
Dobrze, że nikomu nic się nie stało. Pamiętajcie, kiedy pali się na zboczu, zawsze trzymajcie się pod płomieniami, nie nad. Dym i płomienie zawsze wędrują ku górze, rozumiemy?
Bardzo wszystkich przepraszam, naprawdę. Panią też strasznie przepraszam. Po prostu chciałem obejrzeć ten mecz i zupełnie nie interesowały mnie te wszystkie pani pizze.
Och, kochanie ty moje, ja rozumiem. Nie wiem, czy wiesz, ale piłkę nożną to Bella kocha nad życie.
Serio? Dalej węże! Węże do boju!
Węże do boju!
<laughs> Mamma mia, to było bellissimo! Można prosić o autograf?
Wybacz, że popsuję ci teraz ten świetny humor. Pamiętasz, jakie są zasady, przyjacielu? Zwycięzcy stawiają kolację. Co? Coś ty powiedział?
Cześć i czołem. Jestem człowiekoid James.
Witam, witam, James.
O, błagam, chyba nie dasz się nabrać. Przecież to Norman z jakąś zieloną twarzą.
Normaxo, nie podoba się ten człowiekoid.
Normaxo jest matołkiem.
Wcale, że nie.
Wcale, że tak!
Dowództwo, halo, mówi komandor Garrett. Będziemy startować za 5, 4, 3, 2... Żyję. A niech to!
Matołek! Ale że nie!
Halo! Pociąg się pali! Słyszycie mnie tam? Pali się! Pociąg się pali! Lepiej zadzwonię po strażaka Sama.
Błyskawica pędzi przed siebie z zawrotną prędkością. Gareta brak.
Sam! Błyskawica pędzi przed siebie z zawrotną prędkością, ale bez Gareta.
Kolejka się pali.
Co? Pali się? Kolejka się pali.
Zrozumiałem, kapitanie, już działamy. To tak, proponuję wysłać Penny, Elvisa i Bena Tytanem w górę rzeki, gdybyśmy potrzebowali wsparcia.
Tak jest, świetny pomysł.
Normaxo przybył prosto z kosmosu.
Poważnie? A z której jego części?
Planety Ponty Pont.
Ojej, a powiedz, kosmito, macie tam biszkopty?
Jasne, że nie mają, bo nie ma takiej planety.
Czyli mi nie wierzycie, ta? To zaraz poczujecie na własnej skórze kosmiczny laser Normaxu.
Patrzcie, tam nikogo nie ma, jesteśmy sami! I do tego się pali.
Ojej, ale jest wujek Sam! Zaraz nas uratuje!
Wszystko pod kontrolą, nie bójcie się! Przejdźcie szybko na tył pociągu i nie panikujcie!
Ojej, uważaj!
Wysiądę może z twojej strony.
Hej, ho, witajcie, kochani! Przedstawiam wam nowego członka mojej genialnej kapeli. Oto i on, geniusz strun 2000! Takie miejsce znam, gdzie przyjaciół wielu mam!
Temu twojemu mistrzowi chyba jednak daleko do Elvisa, co?
Poprawi się, Joe, daj mi tutaj pełną moc! A niech to, niech to, niech. O masz no! Elvis nigdy by czegoś takiego nie zrobił!
Tato, możesz przestać?
Ratunku, niech ktoś dzwoni po strażaka Sama!
Maszyna zwana Geniuszem Strun 2000 wymknęła się spod kontroli i podpaliła scenę.
Uwaga, geniusz strun 2000 wymknął się spod kontroli i podpalił scenę.
Elvis, ty i Eli bierzcie Jupitera. Penny, pojedziesz z Arnoldem Wenus. Ja zabieram Merkurego. Eli, Arnold, prowadźcie ludzi w bezpieczne miejsce. Elvis, natychmiast zajmij się zasilaniem. Penny, ty pomożesz mi opanować ogień.
Tak jest, robi się!
Zasilanie odłączone!
Coś czuję, że geniusz strun 2000 nie zagra już żadnej solówki.
Uwaga, wszyscy do tyłu!
Tak, proszę utrzymać dystans co najmniej 5,5 metra dla optymalnego bezpieczeństwa.
I już po pożarze!
Słuchaj, sam bardzo cię przepraszam za to całe zamieszanie.
Masz szczęście, że nikomu nic się nie stało. Dobra, czy panowie przypadkiem nie mają sobie nic do powiedzenia?
Błagam cię, wróć do zespołu!
Tak! Żonglowanie jest w porządku, ale brakuje mi tego łabadaba bum bum.
A mnie twojego pam pam para pam pam.
Czekaj, czekaj. Nigdy nie grałem pam pam param pam pam.
A ja nie grałem łabadaba bum bum.
Och.
Wiesz, że ja zawsze gram pam pam ram pam pom.
Tak? Nigdy nie słyszałem tego pom.
Przez to twoje rambam dira didam.
Źle robisz, ma być rabadirarira.
Jest! Jest nasza bojka, jeszcze tylko kawałek.
Juhu! To co, ścigamy się? Czy może wolisz rozkoszować się chwilą? Ben! Wszystko w porządku? Co się dzieje? Coś cię boli?
Mnie? Ach, gdzie tam wszystko gra?
I dobrze, bo teraz ścigamy się, kto pierwszy do brzegu.
O, do brzegu, oczywiście.
Czekaj, ale na pewno nic ci nie jest.
Nic a nic, po prostu w tę stronę płyniemy pod prąd i będzie znacznie ciężej, wiesz?
Ja się niczego nie boję. Pontypandy, płynę do ciebie!
Ja też! Tak, tak, już pędzę!
Dziękuję. Może zamiast kleju wezmę tym razem taśmę.
Mam nadzieję, że twoje plakaty i Norman z megafonem sprowadzą nam publiczność.
Moim zdaniem te jego wrzaski to jakiś kompletnie bez sensu pomysł.
Co ty nie powiesz, koleżanko? Chciałem powiedzieć, że ja wcale nie wrzeszczę. Po prostu się nagłaśniam.
O, proszę, tego nikt się chyba nie spodziewał.
Co się dzieje? Coś cię boli?
Połknąłem. Teraz lepiej, dziękuję.
Jasne, ale uważaj na siebie. Penny, jak tam? Widać ich może?
Nie, jeszcze nie. Mamy dzisiaj silne prądy.
Wyspa Pontypandy? Ale jak to? Co my tu robimy?
Prąd jest bardzo silny. Liczyłem, że damy radę, ale nie jest dobrze. Spycha nas na pełne morze.
Jednym słowem strasznie zboczyliśmy z trasy, tak? Ben, proszę cię, widzę, że coś się dzieje.
Naprawdę nic. Przysięgam, po prostu... A! Au!
No i po co mnie oszukujesz?
Bark mnie boli. Musiałem go naciągnąć. Nie dam rady wiosłować.
Dobra, to siedź i już nic nie rób, bo będzie tylko gorzej. I co ja mam robić?
Słuchaj, tam na wyspie jest punkt ratowniczy. Powinny być jakieś flary.
Dobra, zostań tu. Postaram się dopłynąć.
Tylko uważaj na siebie!